Panie profesorze Krzysztofie, pytanie do ciebie pierwsze o komentarz tych danych. Mówiliśmy o pacjentach nefrodiabetologicznych. To pewnie ciebie jako eksperta, nefrologa, diabetologa chciałbym spytać, jaka jest część wspólna tego zbioru? Jeżeli wiem, że w jednym zbiorze mam cztery i pół miliona osób, w drugim mam trzy miliony osób. Ile jest pacjentów nefrodiabetologicznych?
Drogi profesorze, również Krzysztofie, myślę, że podstawą jakichkolwiek rozważań jest to, że ponad połowa chorych, którzy rozpoczynają leczenie nerkozastępcze, czyli ta schyłkowa niewydolność nerek, która tak naprawdę powoduje niepełnosprawność naszych chorych, a z drugiej strony powoduje ogromne nakłady finansowe, ma chorobę taką jak cukrzyca. Ocenia się to różnie, w niektórych przypadkach to jest około czterdzieści pięć procent, w niektórych sięga do sześćdziesięciu procent. Czyli idąc w kierunku nefrodiabetologii, większość chorych, którzy trafiają do nefrologa, albo już w momencie, kiedy trafia, albo z czasem rozwija się u nich cukrzyca.